No siema, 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 siema. Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku, ale bardzo krótkim, krótszym niż zwykle chyba, bo nieraz mówię krótkie, a trwa dwadzieścia minut, ale to będzie jak chcę, żeby trwało tylko dwie, albo trochę więcej, albo trochę mniej. Jak pierwsza zmiana, pierwsza zmiana to jest ogólna zmiana mapy, to chyba wszyscy już wiedzą, że jest zmiana mapy, a ja nie wiem. Dlaczego ja nie wiem? I tak, ym, trochę miałem od razu robić odcinek, ale postanowiłem, że trochę się wybuduję. Nazbieram surowców, co mi dosyć trudno idzie. Gdzie jest mój dom? To, to jest dom Aspyra, ten z drewna. Ten, który jest mój ogólnie jeszcze niedokończony, ponieważ nie ma piętra, jest niby piętro, ale nie ma, tam będę coś tam dobudowywał, nawet na górę tam nie ma wejścia jeszcze, ale powinno być. O nie, tu, tu jest zombie, zły zombie oczywiście i jest złe. A więc ten, kto nie wie, że jest złe zombie, to po prostu nie wie. I to jest zabezpieczenie przed kradnącymi, bo jest logblock drewniany kilofy, można sprowadzić, kto dany klocek zniszczył. Ale do rzeczy, do rzeczy. Jak widzicie... O fuck. Bum, bum. Buziak, buziak. Jak widzicie, czy nie widzicie, mam inną wodę. Dlaczego mam inną wodę? Ponieważ... Ponieważ mam water shader. Tak, jeszcze chyba... Głupia myszka, nową myszkę mam i tak dziwnie chodzi. Fuck. Um, water shader mam, miałem normalne shadery, ale postanowiłem, że jednak będę miał tylko water shader. Ponieważ... Mm, nie wiem sam. Jakoś tak. O nie, wybuchniesz znowu i mnie nie będzie... A ogólnie chcę wam pokazać, że jeszcze żyję. Następny odcinek będzie z dwoma osobami lub jedną osobą. Chyba że się jeszcze więcej e, załapie osób. Ym, I co? Myślę, że następny odcinek razem z tą drugą osobą lub, lub z dwiema osobami będziemy raczej szli do spawnera pająków. Tam, tu jest nasza ko- kopalnia. Dzieci się drą na dworze oczywiście. Kopalnia nasza tu jest, tu jest nasza kopalnia. O, drabina się rozpływa. Dlaczego tak się rozpływa drabina? Ja nie wiem, dlaczego tak się rozpina drabina. Rozpina? Co to za słowo? Znaczy wiem, co to za słowo. Chyba rozpływa. Miało być. Nie wiem, dlaczego tak, tak jest. A co to jest? Aspir, tutaj są dwa spawnery. Pająków wykorzystuje je do expa Rezi. A więc Rezi. Tu jest taka kopalnia. Jest ograniczenie mapy do dwustu pięćdziesięciu sześciu kratek. A więc nie możemy wyjść dalej niż właśnie dwieście pięćdziesiąt sześć kratek. Trzeba... Trzeba, co trzeba? Nie wiem, co trzeba. Dlaczego tam jest coś takiego, czego nikt by nie chciał widzieć. Okej, ale przejdźmy do rzeczy. Och, pochmurno ogólnie jest, nie? Ale to nic, to nic, jakoś tam przeżyjemy. Ogólnie chodzi intro, intro. Dzisiaj robiłem sobie intro godzinę, a tu nagle błąd w cinemie. I BUM!
Oczywiście ja jestem taki głupi, że nie zapisuję, a potem właśnie mam takie coś. No i po, po prostu mi się stracił, straciło mi się wszystko, co... No nie, tam, oczywiście, oczywiście, muszą tam się drzeć. Wszystko mi się straciło, co, co zrobiłem, a zrobiłem dosyć dużo, ale no po prostu już godzinę czasu. Kto by chciał zrobić wideo odpowiedź, niech da do tego filmu z intrem, propozycją introm, intra, specjalnie do kwadratowej, no głupia myszka, kwadra, specjalnie do kwadratowej masakry. Tak, specjalnie do kwadratowej masakry, czyli napis ym, AngularPlay i kwadratowa masakra lub samo kwadratowa masakra i na przykład z moim skinem. Ja mam nick Subcio dziewięćdziesiąt sześć, taki o. Taki właśnie co na górze jest. No i taki, taki właśnie jest. I to jest mój ym, na Minecrafcie nick. I jak ktoś chce skina, żeby animację zrobić lub coś innego, to proszę bardzo. To jest nick do intra. No i to właśnie było naj, naj, najpotrzebniejsze, bo jak widzicie, muszę mieć intro. Ja lubię mieć intro, ale dlaczego nie, nie, nie mam intra? Bo, bo nie mam intra, dlatego mam. Miałem ostatnio te wcześniejsze, co sobie zrobiłem z napisem kwadratowa masakra, to, <laughs> to na poprzednim komputerze zostało i nie mam, po prostu nie mam, nie mam, nie mam. Tam się drą, oczywiście muszą się drzeć, bo dlaczego ma się tam nie drzeć? Okej, ale więc to by było na tyle. Ogólnie chciałem właśnie tak, że żyję jeszcze, że nagry- będę nagrywał z kwadratowej masakry niedługo właśnie z paroma osobami będę nagrywał. Um, a więc dzięki i, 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 i pamiętajcie o intrze. Ma, masakra, kwadratowa masakra, tak. O nie, tam się mi dobija ktoś do drzwi. Proszę pana. Nie chcę ciebie. O, i mi, miecz mi sko skończyłeś. O, ty chamie. Chami, co ty? Creeper, oh no, oh no. Nie no, muszę tego Optifine sobie dać, bo ja lubię zooma mieć, okej. A więc dzięki, na, narka. Puh. A może nie? Tak.